Przed nami dwudziestego pierwszego czerwca, święto wszystkich przedsiębiorców. Z tej okazji pragnę złożyć Państwu najlepsze życzenia. Dzięki swojej odwadze w podejmowaniu trudnych biznesowych decyzji to właśnie Państwo zapewniają miejsca pracy, budują polską gospodarkę, a poprzez wdrażanie nowoczesnych produktów i usług są najlepszą wizytówką naszego kraju za granicą. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości już od ponad dwudziestu dwóch lat wspiera Państwa w tych działaniach, zarówno poprzez dzielenie się wiedzą w postaci publikacji, artykułów, raportów, jak i poprzez konstruowanie instrumentów finansowych, które pozwalają na rozwój firm w różnych obszarach. Z okazji Dnia Przedsiębiorcy organizujemy serię bezpłatnych spotkań, szkoleń i webinariów, na które serdecznie Państwa zapraszam. Jestem przekonany, że dla wielu z Państwa będą one inspiracją do rozwijania swojego biznesu oraz rzetelną wskazówką, jak tego dokonać od strony praktycznej. dwudziestego pierwszego czerwca na naszym kanale YouTube zostaną opublikowane podcasty na temat procesu wdrażania innowacji w firmie oraz przełomowych przedsięwzięć dotyczących rewolucji w diagnostyce nowotworowej czy druku betonem trzy D. Zachęcamy do wysłuchania ciekawych rozmów z ich twórcami. Tego dnia odbędzie się również webinarium pod tytułem Zagadnienia praktyczne dotyczące patentu europejskiego o jednolitym skutku. Celem tego wydarzenia jest prezentacja nowego sposobu ochrony rozwiązań technicznych na terenie niektórych krajów Unii Europejskiej. Spotkanie z ekspertem jest skierowane do osób zainteresowanych tematyką związaną z ochroną własności intelektualnej i przemysłowej. W związku z Dniem Przedsiębiorcy zostanie także uruchomiony nowy kurs w ramach Akademii P A R P – Content Marketing w biznesie. Podczas kursu otrzymają Państwo cenne porady i wskazówki, w jaki sposób skutecznie promować swoją firmę za pomocą treści publikowanych w świecie offline i online. Jeszcze raz gorąco zapraszam Państwa do wzięcia udziału w bezpłatnych wydarzeniach, które przygotowaliśmy z myślą o polskich przedsiębiorcach. Jestem pewien, że Państwa zaangażowanie i kreatywność oraz nasze wsparcie edukacyjne i finansowe zaowocują dalszym rozwojem polskiej gospodarki. Wszystkiego co najlepsze z okazji Dnia Przedsiębiorcy. Dziękuję.